Drodzy współbracia w kapłańskim posługiwaniu, Prezbiterium Kościoła Opolskiego. Myślę, że nie trudno Wam rozpoznać wnętrze naszej katedry. Tak, w katedrze się znajduje, cieszy jej widok. Jest za nami, można powiedzieć, ten najbardziej brudny etap renowacji wnętrza przynajmniej katedry. Wszystko właściwie było przygotowane, żebyśmy się na mszy krzyżma mogli spotkać tym razem już w katedrze. Stało się jednak inaczej. Dlatego zwracam się do Was tym razem tą drogą, w związku z tym naszym świętem Wielki Czwartek. Zwracam się z kilkoma myślami, nie ex cathedra, ale tak od serca. Chciałbym przede wszystkim najpierw z całego serca serdecznie Wam podziękować za posługę, jaką pełnicie od wielu, wielu lat, za ten ostatni zwłaszcza też rok posługiwania. Dla mnie to też ważny 10. rok posługi biskupiej, a więc też za tę naszą dziesięcioletnią współpracę. I szczególnie też chcę podziękować za te ostatnie dni, trudne dla nas, tym bardziej więc dziękuję za nie. Jestem zbudowany waszą postawą, tym, jak przede wszystkim jesteście zatroskani o dobro duchowe swoich wiernych. Można powiedzieć, o każdego walczycie w tym najlepszym tego słowa znaczeniu. Wiele tego jest znaków. O zdrowie duszy zwłaszcza, żeby nie byli zaniedbani wasi wierni, owieczki wam powierzone. I tu wykazaliście wiele kreatywności, wiele dobrych inicjatyw się narodziło. Można powiedzieć, ta trudna sytuacja pokazała nam, jak wielki potencjał dobra mamy w sobie. Tej przede wszystkim płynącej z umiłowania Pana troski o owieczki. Przy tym bardzo też Wam dziękuję za taką roztropność, za odpowiedzialność w wypełnianiu tych rozporządzeń, które ślę za każdym razem w odpowiedzi na to, co przychodzi ze strony naszych władz. To naprawdę ważne i bardzo Was proszę, byście w tej postawie właśnie takiego respektowania tego, co ślę i wypełniania tych przepisów naszych władz rządowych trwali. To bardzo ważna rzecz. To są dla nas niewątpliwie bardzo trudne dni. Przecież to nie tylko jest tak, że jest to sytuacja, która nas kompletnie zaskoczyła, nieoczekiwana. Gdyby nam ktoś wcześniej był powiedział, to byśmy powiedzieli, wiesz co, no bez przesady. Ale to jest sytuacja, która skazuje nas w niektórych momentach na działania w kontrze do tego, do czego jesteśmy ustanowieni. Bo my zazwyczaj wołamy, przyjdźcie do Kościoła, przyjdźcie do Pana, a teraz mówimy im, zostań w domu. My się cieszymy każdym, który przychodzi do wnętrza Kościoła, a teraz musimy powiedzieć, ale już więcej nie może wejść.
To jest trudne dla nas. Rozumiem to. Ale tu chodzi naprawdę o zdrowie i życie naszych wiernych. Musimy ten moment przetrwać. Ufam też, że tak jak w życiu bywa, po Wielkim Piątku, sobocie przychodzi poranek zmartwychwstania. Też tego doczekamy. To jest taki czas, który pięknie też podsumowywuje dziecko. Ostatnio dostałem takiego na WhatsAppa taką wiadomość. Ktoś obserwuje, idzie chodnikiem i na asfalcie jest rysunek dziecka i jest pięknie właściwie takie odczytanie, no przesłanie dla nas. Będzie dobrze, bo Pan Bóg nas kocha. Myślę, to musimy wziąć z sobą. Te trudne chwile, one nas bardziej jeszcze skłaniają do tego, by bardziej Panu Bogu zaufać. I oczywiście nie tylko, że są to trudne chwile, ale będą jeszcze trudne wyzwania przed nami, zadania, my ich nie znamy, choćby te, które nas coraz bardziej już trapią, związane z funkcjonowaniem parafii, także finansowym funkcjonowaniem parafii. Niech nas to jednak nie przeraża. Niech nas to nie wpędza na poziom takiego, bym powiedział, no, biadolenia, co też z nami będzie. Tylko tym bardziej chciejmy zaufać, ale to zaufanie niechby nie było puste. I tutaj jest też potrzeba naszego bardzo konkretnego wkładu. To już w tych dniach musimy się mobilizować do tego, że jak one miną i staniemy przed nowymi, trudnymi zadaniami, także finansowymi, żeby potem wesprzeć się nawzajem. Myślę, że kto wie, czy to nie jest ten czas, kiedy będzie nam łatwiej podjąć to, co w sercu jest od wielu lat, co wyrażamy, żeby gorzej sytuowani znaleźli zrozumienie i wsparcie ze strony lepiej sytuowanych. Mam nadzieję, że ta sytuacja nas naprawdę już do tego zmotywuje, zmobilizuje i że to dzieło też ruszy, takiej solidarności większej jeszcze między nami. Ze swej strony chcę też Wam w tym momencie już powiedzieć, że zrobię wszystko razem z współpracownikami moimi, żeby nikt z Was nie został bez pomocy. Bardzo też już w tym momencie jednak proszę o komunikat. My musimy też wiedzieć, komu, co, jak pomóc. Musimy zadbać o jak najlepszą komunikację między sobą. Kochani, chciałbym też w tym miejscu powiedzieć takie przepraszam w waszą stronę. Człowiek chce jak najlepiej, biskup tym bardziej, <laughs> ale tym się nie mogę tłumaczyć. Samymi dobrymi chęciami piekło będzie wyklejone. Więc przepraszam za takie chwile, kiedy swoim słowem, swoją postawą dotknąłem was, zraniłem.
Kiedy zabolało. Przepraszam za takie chwile, kiedy nie dość dałem z siebie, żeby was bardziej posłuchać, wysłuchać, żeby lepiej zrozumieć. Za to, że czasem o kimś z was zapomniałem. Przebaczcie. Był to dla mnie także dość trudny rok. 10. rocznica wiązała się właściwie z pewnym takim dość mocnym bólem w sercu. Nawet ją jakoś wyraziłem w liturgii, w katedrze ku zdumieniu wielu z was i wiernych, że jeśli usłyszycie o mnie jakieś dziwne czy wręcz skandaliczne wieści, nie wierzcie. Cóż tak bolało w tym ostatnim roku? Przede wszystkim to, że zabrano mi mocno dobre imię i w mediach, ale także i w środowisku naszym kapłańskim. Cóż powiem, to, że dziś stoję, to jest w znacznej mierze wasza zasługa. Dzięki modlitwie waszej, wielu ludzi i zapewnieniom, że jesteście ze mną. Ale też doświadczyłem tego, co psalmista pisze. Pan przeprowadził przez ciemną dolinę i w pewnym momencie dał niesamowite światło. I tym się chcę też podzielić, by pewną myśl przekazać na ten Wielki Czwartek. Otóż w pewnym momencie zrozumiałem, że to, co mnie spotykało w tych dniach i co właściwie jeszcze trwa, to zabieranie mi dobrego imienia, to jest tylko konsekwencja tego, co już wcześniej zadeklarowałem, że życie Tobie, Panie, daję. W dniu święceń, a potem Pan się o to upomniał. Myślę, że też wiecie, nieraz do tego momentu wracałem, gdy byłem w szpitalu, wyniki straszne, rokowania właściwie takie, że kto wie, czy w ogóle przeżyje. Wtedy miałem takie poważne rekolekcje, 18 dni w szpitalu i gdzieś tam w 17 dniu właściwie tak na modlitwie Panu w końcu wydusiłem z siebie, powiedziałem: Boże, nie przewidywałem odejść w wieku 44 lat, ale jeśli taka jest Twoja wola, to jestem gotów. A jeśli mam żyć, to wyczuwam, że masz jakąś wolę dla mnie. Przyjmę, co dasz. No, po 2 latach się okazało i wtedy, choć byłem świadom, że czeka mnie bardzo trudna robota, przyjąłem spokojem to posługiwanie biskupie, świadom tego, że Pan będzie przy mnie. I to właśnie dotarło w tym roku do mnie jakby na nowo, że to, co wtedy obiecałem, że przyjmuję Twoją wolę, życie daję. Mocno to przecież zadeklarowałem w Kamieniu Śląskim jeszcze przed konsekracją. Moje życie jest spełnione, tak się czuję, mówiłem wtedy i resztę życia chcę wam dać, że Pan Bóg się o to upomniał. Otóż okazuje się, że życie dać, to trzeba dać także to wszystko, co z tym życiem jest związane, czyli także i dobre imię.
I powiem także, że kiedy ta myśl przyszła, kiedy to jakoś do mnie dotarło, poczułem się niezwykle wolny. Daję więc także i dobre imię Panu Bogu w ofierze. Wyzwala mnie to i wraca w tym momencie pokój, pokój Boży w sercu. Dzielę się tym dlatego, że myślę, że tego w tych dniach bardzo nam też potrzeba. Trzeba dać swoje życie, bez ogródek, nie bać się, wszystko dać Panu. Niech to zabierze. Tak to ogołocenie jest wyzwalające. A potrzeba, myślę, bardzo potrzeba takiego ogołocenia się z tego, co światowe w naszym życiu kapłańskim, by bardziej związać się z Bogiem, z Jezusem. I chyba o to, między innymi o to Pan Bóg się upomina. Pan Bóg potrafi wykorzystać i właśnie takie chwile jak ta, by do nas przemówić. My to powoli odkrywamy, prawda? Dociera do nas Pan Bóg dzisiaj z treściami, które dobrze nam są znane, ale wskutek zaślepienia światem, sobą zostawiliśmy na marginesie życia. Pan Bóg z tym dociera dziś do nas. Odkrywamy to coraz bardziej. Żebyśmy to jeszcze głębiej odkryli, żebyśmy to do końca odkryli, to trzeba, żebyśmy w tych dniach się do Niego zbliżyli, bardzo zbliżyli. Trzeba, żebyśmy w tych dniach rzeczywiście podjęli to, co też starałem się wam głosić swoim hasłem biskupim w odpowiedzi na to orędzie: zmartwychwstałem i zawsze jestem z Tobą. Dałem to astare coram te tibi ministrare. To jest dziś szczególnie ten czas trwania przed Panem na kolanach. I tu bym tak to widział. Nie możemy się dzisiaj gromadzić, nie możemy się tak spotkać. Da Bóg, się spotkamy na naszym Emaus już tak całościowo, oby jak najliczniej. Ale my możemy być razem, w jedności, właśnie z Chrystusem. Wielkie, wspaniałe braterstwo. W jaki sposób? Trwając przed Nim na kolanach. My w tym możemy być zjednoczeni. I obudowanie w tych dniach takiej komunii, takiego prezbiterium, bardzo was proszę, trwajmy jak najwięcej w tych dniach na kolanach przed Panem. To niech nas łączy, niech to będzie ta zasadnicza myśl. Wokół Pana my na kolanach razem. Tutaj też taka moja propozycja, oferta, prośba. Chciałbym, żebyśmy w Wielki Czwartek, ponieważ nie możemy się zgromadzić w tej naszej katedrze, o godzinie 12 w południe albo poszli do kościoła, nawiedzili Najświętszy Sakrament, albo na plebanii też, odmawiając Anioł Pański, dziękujmy za kapłaństwo, za Eucharystię, Wspomnijmy wszystkich zmarłych kapłanów, w szczególności w ostatnim czasie. Pomódlmy się za chorujących kapłanów. Polećmy nasze seminarium, prośmy Pana o powołania kapłańskie, a potem odczytajmy tę Ewangelię, którą byśmy słyszeli w czasie mszy Krzyżma. Niech nas to odniesie do naszych początków, do tego dnia namaszczenia nas Duchem Świętym. I odnówmy nasze przyrzeczenia kapłańskie. Wszystko jest w zwycięstwie śmierci, nie muszę tłumaczyć, każdy spokojnie tam trafi w odpowiednie miejsce. Bardzo bym was o to prosił. My, biskupi, będziemy tu w katedrze, w trójkę i będziemy chcieli też odnowić te przyrzeczenia. Będą na pewno też duszpasterze tu w katedrze posługujący. Niech to będzie taka nasza jedność w tym dniu i niech to będzie takie kolegialne zadeklarowanie Panu Bogu właśnie tego, że chcemy dalej wiernie Mu służyć, a ten czas chcemy przyjąć jako czas ku mobilizacji jeszcze większej. I kończąc, kochani, ostatnio miałem taką łaskę, bym powiedział, zewnętrzną, jak to charytologia mówi, rodzaj bodźca z zewnątrz przychodzący. Rozmowa z naszym dobrze nam znanym, tak mogę powiedzieć, starym ojcem duchownym, czyli ojcem Helmutem Poradą. Mówi tak, wiesz, nieraz mi ktoś mówi, życzę zdrówka. Irytują mnie. Czasem mi mówią już bardziej poważnie, proszę ojca, życzę zdrowia. A ja mówię, ha, ja już jestem dalej. Pytam, ojcze, co ojciec ma na myśli? Ja już jestem, widzisz, dalej niż święty Paweł mówi. Żyję ja, już nie ja, żyje we mnie Chrystus. A ja jestem dalej. Ja żyję w Chrystusie. Mówię, ojcze, to ja już wiem, co trzeba ojcu w tych dniach mówić. Nie zdrówka, nie zdrowia, ale dobrej paschy. No właśnie, dobrej paschy. Staremu ojcu duchownemu. To jest to życzenie, na które czeka stary ojciec duchowny. Chciałbym wam tego życzyć na to święto. Właśnie Paschy. Kapłańskiej dobrej Paschy. Takiego przechodzenia w codzienności naszej z tego poziomu zatroskania o to, by Chrystus żył w nas, na ten poziom życia w Chrystusie bardziej i bardziej. Bardziej życia Chrystusem i dla Niego.
To Triduum może być takim dobrym momentem, by tutaj na nowo taki trud właśnie takiego przechodzenia z poziomu troski o to, by we mnie żył Chrystus, na poziom życia w Chrystusie podjąć. Tego wam życzę. Niech te święta wielkanocne będą dla nas wszystkich takim czasem przeżycia na nowo zwycięstwa Chrystusa. Czasem wielkiego rozradowania się, bo przecież mamy radosną nowinę. On choć umarł, zmartwychwstał, żyje, jest z nami, kocha nas i pragnie, byśmy żyli ciągle bardziej i bardziej Jego życiem. Tym się chciejmy rozradować. O tym mówmy z radością do naszych wiernych na tych różnych nośnikach. I chciejmy też serce tak na oścież otworzyć. Tego z całego serca wam życzę, aby pokój zmartwychwstałego zagościł i aby więcej jeszcze było w nas mocy światła Bożego Ducha i wiary w moc naszą wiarę. Także w moc tego posługiwania sakramentalnego. Proszę też was, byście w tych dniach pamiętali, jak pamiętacie o posłudze sakramentalnej słowa, także o tej posłudze miłości. Jest w tym dniach naprawdę wiele ludzi, którzy są samotni. Pamiętajcie też o nich. Zorganizujcie im pomoc w naszych wspólnotach parafialnych. Niewiele trzeba. A sami przede wszystkim bądźmy takimi apostołami miłości. I proszę was, módlmy się za siebie nawzajem. Módlcie się wiele za mnie. Ja pamiętam o was codziennie, wy to też przy ołtarzu. Ale jeszcze więcej i więcej módlmy się. Módlmy się też o nowe, liczne i święte powołania kapłańskie, zakonne, misyjne i za nasze seminarium. I przyjmijcie pasterskie moje błogosławieństwo. Niech ono strzeże was od zła wszelakiego. Niech ono wspiera was w tym wszystkim, co dobre. I niech ono wam pomaga w tej kapłańskim takim przechodzeniu z poziomu zatroskania o to, by Chrystus żył w nas, na poziom życia w Chrystusie. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie z wami na zawsze. Amen. Chcę jeszcze na końcu powiedzieć, że bardzo serdecznie pozdrawiam was wszystkich ksiądz arcybiskup Alfons Nossol, no i oczywiście biskupi nasi drodzy, biskup Paweł i Rudolf. A to nie reklama tym razem, tylko taka wizualizacja prezentu, który został przygotowany na to święto nasze kapłańskie dla was, z myślą o was. Odbierzecie go sobie na Emaus, jak się spotkamy. Chyba że ktoś wcześniej będzie w kurii. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen.